To jest iPhone i jeżeli nie masz fioła na punkcie ugryzionego jabłka, nie kupujesz tego telefonu dla idei, nie jesteś jedną z tych osób, która na drugi dzień po premierze kolejnej generacji stoi w kolejce przed sklepem, to znaczy, że wiesz, że jest to po prostu smartfon i nic więcej. Dla mnie jest po prostu sprawnym, działającym jak trzeba urządzeniem i właściwie nie jestem w stanie tak od ręki wymienić jakiejkolwiek jego zalety. Kiedy zapytasz mnie o model, generację, to nie daję gwarancji, że odpowiem prawidłowo, a kiedy zapytasz, kiedy zmienię na nowy model, to właściwie nie rozumiem pytania, bo po co miałbym to robić? Dlaczego tyle nagadałem się o iPhone'ie? Nie, ta firma nie zapłaciła mi za lokowanie produktu. Po prostu to urządzenie jest dokładnie takie jak ten samochód. Taki jak trzeba, dobry, dobrze zaprojektowany, spełniający wszystkie oczekiwania i właściwie bez znaczenia, co to za marka czy model. To był chyba najdłuższy wstęp do testu w mojej karierze, ale może komuś się spodoba. Po prostu musiałem to powiedzieć, bo to leży mi na wątrobie, gdy myślę o nowej Hondzie Jazz. Ale jeszcze dodam, że Jazz jest chyba najbardziej nijakim autem na rynku, a najnowsza generacja wygląda jak projekt z lat 80. W ogóle nie wygląda. Ktoś chyba zapomniał o wyglądzie. A która to generacja? W sumie to nie wiadomo. Ciekawe, czy Honda w ogóle wie, bo jeśli liczyć od tego cudeńka, to piąta, a jeśli od tego, to czwarta. A kiedy weźmiemy pod uwagę również to? No dobra, do rzeczy. Trochę konkretów. Ustaliłem już, że auto nie ma wyglądu. No nie ma. Sami popatrzcie. Stylistów wyrzucono z roboty. Wnętrze też. Na pierwszy rzut oka, jak wszystko jest wyłączone, to mamy tu tylko kierownicę, fotele i jakieś mało widoczne pokrętła. Jak się wszystko włączy, to robi się kolorowo i nawet przyjemnie. Zwróćcie uwagę, jak szeroko otwierają się drzwi. Przyjemne są na przykład materiały, tak wizualnie, bo jeżeli ktoś lubi się czepiać, to owszem, są twarde. Ale kogo to obchodzi? Okazuje się, że to właśnie wnętrze jest największą zaletą Hondy Jazz. I to właściwie dotyczy każdej generacji tego modelu, ale w tym jest szczególnie dopracowane i chciałbym Wam pokazać kilka rzeczy. Po pierwsze, widoczność. Genialna. Popatrzcie na te cienkie słupki, na wielką przednią szybę. Pod względem możliwości obserwacji otoczenia to jedno z najlepszych produkcyjnych aut na rynku, jeśli nie najlepsze. Po drugie, ergonomia. Coś niesamowitego. Samochód jest idealnie dopasowany do człowieka. Wszystko w odpowiednim kształcie, wielkości, odległości od ręki, umieszczone tam, gdzie byśmy tego chcieli, w takim kształcie, jakbyśmy tego chcieli. I jeszcze do tego działa wszystko tak, jakbyśmy sobie to wyobrażali, a nawet nie wyobrażali. Na przykład panel klimatyzacji ma standardowe pokrętła i do tego jeszcze takie Klikające, to bardzo ułatwia ustawianie, a ustawianie kierunku nawiewu klimatyzacji jest fajne. To jest właściwie stare rozwiązanie, ale opracowane w zupełnie nowy sposób. Mamy tutaj fizyczne przyciski, ale jest ich bardzo mało. No, sporo jest na kierownicy, ale wszystko ułożone naprawdę logicznie i łatwo się to obsługuje. Natomiast bardzo dużo jest różnych ikonek na wyświetlaczu, który zastępuje zegary. Jest tutaj dużo ikonek i dużo drobnych informacji. Jest tego tak dużo, że mogłoby nawet komuś przeszkadzać, ale w gruncie rzeczy chodzi tutaj tylko o prędkościomierz, który jest ogromny i do tego wskaźnik paliwa i nie wiem po co wskaźnik naładowania akumulatora. Jeżeli wyświetlacz, czy ten wyświetlacz na środku jest za jasny albo za ciemny, to można to sobie zmniejszyć lub zwiększyć przyciskiem umieszczonym w idealnym miejscu. Nie dość, że widocznym, to jeszcze tuż pod ręką. Przejdźmy teraz na prawą stronę. Mamy tutaj ekran systemu multimedialnego. Ekran, który nie dominuje nad całym kokpitem, nie sterczy, nie wystaje, jest ładnie wkomponowany, pochylony w taki sposób, że go widać bardzo dobrze. Do tego obsługa jest łatwa i intuicyjna. Audio też jest bardzo dobre, gra naprawdę świetnie, można dać głośno i jest przyjemnie, ale jak już przesadzimy z tym dźwiękiem, to coś tutaj w okolicy prawych drzwi trzeszczy, jednak jest to samochód segmentu B, tak jakby. Wspomniałem o ergonomii, a nie wspomniałem jeszcze o funkcjonalności, która w Hondzie Jazz jest po prostu fenomenalna. Mamy tutaj masę schowków, na przykład ten, ten, ten i schowek na smartfon, a przy nim gniazdo USB, nie jakieś głupie USB-C, z których chyba mało kto korzysta. Jest jeszcze gniazdo zapalniczki tuż obok. Do tego coś świetnego, czyli uchwyty na napoje tutaj z tej strony, po lewej stronie od kierowcy, umieszczony w zasięgu ręki. Do tego jeszcze można podgrzać lub schłodzić napój po prostu układem wentylacji, bo mamy tutaj kratkę, którą da się też zamknąć, więc wtedy nie zmieniamy żadnej temperatury. Taki sam ma pasażer, a jeżeli ich zabraknie, to jeszcze dwa takie same schoweczki są tutaj na tunelu środkowym. Pozycja za kierownicą świetna, a do tego fotele wygodne. Nie, nawet więcej niż wygodne. Na stronie internetowej Hondy znajdziecie taką informację, że są to fotele przeciwdziałające zmęczeniu. Tak jest napisane. I pomyślałem sobie, matko, nie mieli nawet pomysłu, żeby to jakoś lepiej opisać? Ale po kilku dniach jazdy tym samochodem powiem Wam jedno. Są to fotele przeciwdziałające zmęczeniu. Serio. Szkoda tylko, że dostępne w najbogatszej wersji wyposażenia.
Dobra, z przodu mamy już chyba wszystko. Z tyłu jest dużo, dużo przestrzeni, to raz. A jeśli chodzi o dwa, to są tu dwa wygodne miejsca siedzące i dwa bardzo dostępne zaczepy Isofix. Do tego dwa porty USB i dwie kieszonki na smartfony. Zrezygnowano z regulacji pochylenia oparcia kanapy. Bagażnik nie jest olbrzymem, zdecydowanie. Ma standardowo do półki 304 litry pojemności, skromnie, choć wizualnie wydaje się spory. Po pierwsze, zwróćcie uwagę, jak niski jest próg załadunku, chyba nigdzie nie jest tak niski. Po drugie, siedzenia kładą się na płasko i wtedy przestrzeń rośnie do 1205 litrów. Po trzecie, znany trik Hondy, bez komentarza, to genialne rozwiązanie. Proszę bardzo, zróbcie tak w innym aucie tej klasy. Jesteście ciekawi, jak to się prowadzi? Tak myślałem, dlatego przejdziemy od razu do silnika, czyli układu napędowego, bo mamy tu do czynienia z hybrydą. I tu znów, na stronie internetowej Hondy znajdziecie informację, że ta hybryda jest responsywna, komfortowa i wydajna. I trudno się z tym nie zgodzić. Jeśli dobrze rozumiem określenie responsywność, to Honda Jazz taka właśnie jest. Jak wciskam gaz, to przyspiesza, a nie wyje, a jak puszczam gaz, to zwalnia. Może też zwalniać szybciej, jeżeli wrzucimy tryb B, czyli taką rekuperację energii. Podczas rozpędzania Honda Jazz brzmi naprawdę fajnie, a do tego jeszcze automat zmienia biegi, tak jakby, i robi to bardzo płynnie. A przyspieszenie do setki w 9,5 sekundy. Nieźle. Rozpędza się całkiem żwawo do około 120 km na godzinę, później już troszkę słabiej i robi się głośno, ale ostatecznie całkiem nieźle do 175 km na godzinę. Jeśli dobrze pamiętam, to Toyota Camry do 180, a to jest samochód miejski. Komfortowa? Tak. Pracuje cicho, harmonijnie, a silnik spalinowy włącza się i wyłącza wtedy, kiedy widzę to na wyświetlaczu, bo tak na dobrą sprawę to w ogóle tego nie słychać. Automat pracuje płynnie i komfortowo, do tego responsywnie, ale też pracuje raz bezstopniowo, na przykład podczas takiego dynamicznego rozpędzania stopniuje przełożenia i wtedy w ogóle nie czuć zmiany biegów, ale za to słychać. I to jest w sumie fajne. Wydajna? Owszem. Wydajna, ale nie zawsze, bo na przykład w mieście jest oszczędna 4,5 litra na 100 km i to właściwie za każdym razem, jak jechałem do miasta, nawet tego dnia, kiedy wszyscy robili na Mikołajki zakupy dla swoich pociech, też było 4,5 litra na setkę, pomimo takich wielkich korków. To w mieście, a w trasie na drodze krajowej 4,5 litra na setkę. Jeżeli jeździcie bardzo, bardzo łagodnie i będzie dużo obszarów zabudowanych, to zejdziecie nawet do 4, ale generalnie jest to te 4,5 litra. Natomiast na autostradzie Honda Jazz nie jest już tak wydajna, ale to też nie jest samochód autostradowy. 8,5 litra na 100 km przy stałej prędkości 140 km na godzinę.
No dobra, wcześniej specjalnie pominąłem temat prowadzenia, no bo nie ma to aż takiego dużego znaczenia w tym samochodzie. Auto zachowuje się bezpiecznie i poprawnie, koniec. A z drugiej strony jest komfortowe, to znaczy jest nie tylko komfortowe, ale bardziej komfortowe niż wszystkie poprzednie generacje. I mógłbym tutaj zakończyć temat jazdy, ale na jazdę mają wpływ również systemy bezpieczeństwa, a Honda Jazz ma ich bardzo dużo i są one bardzo sprawne, bardzo dobrze utrzymają samochód w pasie ruchu, ale też czasami bywają nadmiernie czułe i przez to irytujące. Ale tutaj kolejne dobre rozwiązanie Hondy, czyli taki przycisk po lewej stronie, którym bezpośrednio wywołujemy menu tych wszystkich systemów i możemy je jednym ruchem na kierownicy wyłączyć albo wyłączyć jeden z nich. Wspomnę jeszcze o jeździe miejskiej, bo do takiej Jazz nadaje się idealnie. Jest zwrotna, a przede wszystkim wszystko widać w szybach i lusterkach, a jest jeszcze kamera i masa czujników. Zawieszenie dobrze tłumi miejskie nierówności, a automat przełącza kierunek jazdy błyskawicznie, co wbrew pozorom jest ogromną zaletą. Automat pracuje tak, jakby go nie było, po prostu tak, jak się tego chce. I właśnie taka jest Honda Jazz, samochód prosty i nieinteresujący, jakby go nie było, a jednocześnie taka jak trzeba. Nie wiem, czy zauważyliście, ale nie powiedziałem ani słowa o pojemności silnika, mocy maksymalnej czy momencie obrotowym, ale powiedzcie tak szczerze, czy Was to interesuje? Bo jeśli tak, to Honda Jazz nie jest samochodem dla Was. I iPhone też nie. To jest samochód, który Was nie interesuje, nawet się o nim nie myśli, nawet w sumie nie powinno się o nim myśleć. A kiedy ktoś zapyta Was w rozmowie, czy jest dobry, to powiecie: o cholera, jest bardzo dobry. A kiedy zaczniecie szukać argumentów, to ostatecznie możecie dojść do wniosku, że ten samochód ma tyle rozwiązań, których nie mają inne samochody. I one wszystkie są w jednym aucie. Teraz przejdźmy do najbardziej wrażliwej sprawy, czyli ceny. Cena tego egzemplarza, dokładnie tak jak tu widzicie z tym wyposażeniem, to jest 105 900 zł. Tak, wiem, że to bardzo dużo, ale auto jest hybrydą, to po pierwsze, a po drugie ma naprawdę bardzo bogate wyposażenie. Dla porównania hybrydowa Toyota Yaris w najbogatszej wersji wyposażenia kosztuje 85 600 w promocji, bo ta skreślona cena to 89 900. No i tak sporo mniej, ale i tak Toyota Yaris daje sporo mniej. Więc z jednej strony Honda Jazz jest samochodem drogim, to jednak to jest ponad 100 tysięcy za auto miejskie. Ale z drugiej strony, gdybyśmy wzięli pod uwagę wszystkie jej zalety, bo wad tutaj za bardzo nie ma, przeliczyli je na złotówki, tak samo jak każdy inny parametr, każdą przestrzeń, każdy schowek, to okazuje się, że Honda Jazz nie jest wbrew pozorom aż tak droga. I chociaż kłóci się to trochę z logiką i gdzieś tam tkwi ta kwota ponad 100 tysięcy plus segment B, to i tak uważam, że Honda Jazz jest warta tej ceny, zwłaszcza kiedy porównamy ją z konkurencją.